Najpiękniejszym zabytkiem architektury starożytnego Poznania jest ratusz poznański o typowej dla polskiego renesansu attyce, ozdobionej trzema wieżyczkami. Zbudowany w 1300 roku, został przebudowany w obecnej formie w wieku XVI i z tej epoki pochodzi znaczna część zdobień wewnętrznych gmachu. Ornamenty kasali królewskiej z posągiem króla Stanisława Augusta w zbroi pochodzą z czasów tego króla, kiedy wykonana została ostateczna restauracja gmachu. Cały front pierwszego piętra zajmuje wielka sala recepcyjna, do której prowadzą drzwi gotyckie z 1508 roku w tzw. gotyku jagiellońskim. Sklepienie tej sali, wsparte na dwóch słupach bogato ornamentowanych i podzielone na kasetony, pokryte jest stiukami i freskami wysokiej wartości ornamentacyjnej. Przed ratuszem stoi pręgierz, średniowieczny zabytek wymiaru sprawiedliwości z żelazami, w które zakuwano skazańców. Obok barokowa studnia z rzeźbą wyobrażającą porwanie Prozerpiny. Na rynku przed ratuszem pomnik świętego Jana Nepomucena z roku 1724.
Spośród licznych kościołów Poznania na pierwszym miejscu wymienić należy starożytną katedrę poznańską, zbudowaną w miejscu, gdzie król Mieszko I wzniósł pierwszą świątynię katolicką w Polsce w roku 967. Za ołtarzem nawy głównej w kaplicy Złotej albo Królewskiej znajduje się tu największy skarb Poznania, sarkofag ze szczątkami założycieli państwa polskiego, królów Mieczysława I i Bolesława Chrobrego. Ponadto w podziemiach katedry spoczywają prochy królów Kazimierza Odnowiciela, Mieczysława II i Przemysławów I i II. Szereg kaplic dookoła nawy głównej, bogato zdobionych w ciągu wieków, zawiera prawdziwe skarby polskiej sztuki kościelnej. Jedynym gotyckim kościołem Poznania, który w całości zachował styl pierwotny, jest kościół Panny Marii wraz z sąsiednim gmachem psalterii, pochodzący z czasów Władysława Warneńczyka. Kościół Farny w Poznaniu, wzniesiony w XVII wieku, jest jednym z najpiękniejszych kościołów w Polsce. Kościół Bernardynów, założony w wieku XV, góruje nad panoramą miasta barokowym wieńczeniem strzelistych wieżyc. Kościół Bożego Ciała został ufundowany w 1406 roku przez Władysława Jagiellę, który modlił się tu przed bitwą pod Grunwaldem. Przy barokowym kościele Franciszkanów z końca XVIII wieku wzniesiono ostatnio pomnik ku czci poległych w walkach o wolność żołnierzy dywizji wielkopolskich. Z zabytkowych kamienic na rynku najpiękniejszy jest Pałac Działyńskich z roku 1800 z rzeźbami na attyce. Naprzeciw na rynku stary odwach z roku 1787 w stylu klasycznym. Gmach Biblioteki Raczyńskich na Placu Wolności zawiera bogaty księgozbiór dotyczący literatury i historii Polski. Gmach Muzeum Wielkopolskiego, odziedziczony po okupantach niemieckich, należy raczej do nowożytnej historii Poznania, który współczesny swój rozwój zawdzięcza już epoce powojennej. Pomnik Chrystusa Króla należy wymienić na wstępie do architektury wolnego Poznania, w nim bowiem stolica Wielkopolski dała wyraz tysiącletniej tradycji katolickiego grodu. Schyłkowej epoce okupacji niemieckiej zawdzięcza Poznań ciężki w stylu i obcy nam duchem gmach dawnego Zamku Cesarskiego. Dziś okazały budynek ten stał się symbolem sprawiedliwości dziejowej, mieszcząc salony reprezentacyjne pana prezydenta Rzeczypospolitej, a na parterze Collegium Maius Uniwersytetu Poznańskiego. W gmachu dawnej Akademii Niemieckiej, do której nie przyjmowano Polaków, mieści się obecnie Collegium Minus Uniwersytetu.
Gmach Teatru Wielkiego zawdzięcza Poznań również okupantom niemieckim. Gmachy Wyższej i Miejskiej Szkoły Handlowej wzniesione są w ostatnich latach. W Parku Wilsona sumptem Ignacego Paderewskiego wzniesiono pomnik prezydenta Wilsona. Palmiarnia parku zawiera cenne okazy flory egzotycznej i krajowej. Doroczne targi poznańskie, będące wyrazem inicjatywy gospodarczej społeczeństwa wielkopolskiego, są od szeregu lat atrakcją sezonu letniego Poznania. Większość pawilonów wraz z monumentalną wieżą górnośląską pochodzą z czasów powszechnej wystawy krajowej, która się tu odbyła w 1929 roku. Z okresu wystawy krajowej pochodzi również gmach Fakultetu Medycznego Uniwersytetu. Piękna dzielnica willowa Poznania o typowo współczesnej architekturze zamyka obraz architektury Nowego Poznania, noszącego z dumą miano twierdzy polskości na zachodnich rubieżach Rzeczypospolitej.